Patrzcie, teraz tutaj budujemy, drukujemy takie dwie świnki morskie. Teraz już się mówi kawie domowe. Takie śmieszne, bo z irokezem tak się tutaj robią. Zostało jeszcze 2 minutki, 96%. No i tutaj też wydrukowaliśmy taki podajnik. Tu się wlewa wodę i tu ona przelatuje. Tak to wygląda. Teraz wyciągamy to, co jest tutaj. Po prostu wyrywamy, jakby wyciągamy. Trzeba, tak było w instrukcji. Taki jakby wyjmujemy. Mamy taką resztkę, ją potem się roztopi i zrobi resztę białego, więc tak naprawdę zawsze mamy odpowiedniki. Teraz tu gdzieś się przyczepi takie coś. Tutaj tu się przyczepi takie coś, żeby do klatki to przypiąć. Tak się będzie trzymało. Tu będzie leciała woda. I tak.